Spalili mi auto, posunęli się do tego stopnia. Czekaj, misieńku, bo przełączyłaś. Posunęli się do tego stopnia, próbując zastraszyć. Tak właśnie postępują. Wrogów jest pełno, ale moi drodzy, my się nie poddajemy. My będziemy dalej robić swoje. To tylko pokazuje, że trafiliśmy was w burtę i idziecie na dno. My jesteśmy tu i tu będziemy. To tylko auto, moi drodzy. Ale jak ustalę, który to zrobił albo który to zlecił z moich wrogów, to pamiętaj, nie zdążysz naprawdę nawet ręką ruszyć. To ci to gwarantuję. Pozdrawiam was serdecznie, moi drodzy. Wszystko w porządku, dajemy radę. No i cóż, dzięki za słowa otuchy. No gnoje, gnoje. W każdym razie dzwoni cała Polska, dzwonią ludzie, dzwonią media, media narodowe. Bardzo wam dziękuję za słowa otuchy. I uprzedzam tych, którzy przyjdziecie jeszcze raz i spróbujecie cokolwiek ruszyć mojego, a w szczególności mój dom, moją rodzinę, to was kurwy pozabijam. Zobaczycie, a nie żartuję. Pozdrawiam was serdecznie. Moi drodzy, pozdrawiam was serdecznie i dużo zdrowia. Trzymajcie się.